Siema, siema, z tej strony Janek. Niestety przypadkowo usunąłem odcinek, więc gramy dzisiaj w Stick War Legends. Poprawicie mnie na pewno. Więc my grajmy. Niestety nie wrzuciłem, przypadkowo usunąłem go. Okej. Przepraszam bardzo, że usunąłem, ale... Oj. Z kim dzisiaj gramy? Spartanie. Są lepsi. Spartanie. Okej. My się tutaj przygotujemy. Tak, to są Spartani. A zrobimy tak. O nie, Spartan. Dobrze. On nie atakuje. Na razie parę tych damy. Ale przepraszam was bardzo, że przypadkowo usunąłem ten filmik. Ale zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby ten czerwony przycisk był szary, a obok jest dzwoneczek, więc możecie go za link dać. Jakby. O. I nie zapomnijcie. A, i będziecie dostawać powiadomienia ode mnie chyba. Nie wiem, jak to działa, ale też nie zapomnijcie dać, jakby poinformować, nie wiem, poinformować, dobrze, swoich kolegów, żeby na przykład napisali Jadek B, wyświetli się, powinna się wyświetlić emotikonka w niebieskim tle i J białe. Albo polecam kanał mojego brata, czyli Julo 009 09, jak to, i musicie Julo napisać 009, chyba tak się nazywa. Więc liczę kciuki, że poinformujecie swoich kolegów, koleżanki, żeby oglądali, żebym miał chociaż więcej łapek w górę. Wiecie, o co mi tu chodzi. Więc mam nadzieję taką. Bardzo. Liczę za was kciuki, trzymam kciuki za was, byście poinformowali ich. A ja zrobię malutkie cięcie. Dobrze?
Dobrze, jesteśmy już. Zaatakowali mnie raz, ale udało mi się obronić. Możecie zauważyć. Mają mniej łuczników im. Wszystkich zabiłem. Mam mniej ich. Więc teraz chyba magika idziemy. Tylko jeszcze dwóch tych dam, tak? Nie, trzech. To zaraz ich zaatakujemy. Albo oni. Bo na razie chyba się pobronimy trochę. No właśnie. Atakują drugi raz mnie. Przygotujcie się. Lepiej. O, co? O, co? Myślałem, że atakują. Przygotujcie się. Oj, przepraszam. Bardzo. Przepraszam. Atak. Niech wygrają nasi. O nie, potrzebuję więcej mieczników. Strzelajcie! Dobrze. A, i different. Macie bronić, bo to miało być na chwilę. Potrzebuję więcej mieczników. Coś, bo wiecie, Spartanie są bardzo dobrzy. Jak widzicie, pomnik Spartanów. No, tu leży nawet jeden. No, już nie ma. Więc zrobimy tak samo. O, przepraszam, zapomniałem, że miał być odcinek. A to będzie dodatkowy z samymi Spartanami albo z magikami. Więc no, mam nadzieję, że tak zrobię. Dobrze? To zbieramy na magika. Nawet dwóch lub trzech. Stoją i pilnują. Okej. To wiem, mam pieniędzy dużo, żeby dać na magika. Ale ja zbieram trochę i damy na przykład czterech magików. Mhm. To będzie dobre, prawda? Tak, tak, to piona. To jest bardzo fajna piosenka. Oj, muszę dać jeszcze jednego łucznika, bo wiecie, każdy chyba woli porządek. Ja bardzo. Dobrze, to byśmy już mieli dwóch. Uzbierajmy 4000 chyba. Nie, dobrze. Ja dam dwóch, bo się boję. Zawsze mogą zaatakować i stracę trochę mieczników, a mam ich No powiedzmy dużo. Wiecie, i stracę pieniądze na nich. Więc chyba dam. Nie będę czekał. Dobrze. Siłujcie się. Dobrze. Jest. Jest dwóch magików. No i to jest fajnie. To bardzo. Ustawienia. Dobrze. Łucznicy zawsze są na tyłach. Oj, przepraszam. Kliknąłem pauzę. Nie wiem jak. Dobrze. Kolejny magik. I magik. A nie, mieczników. O, Max. A, wiem. Już dalej nie mogę. Już, bo widzicie, tutaj w górnym prawym rogu jest pauza, atak, wrócenie do bazy, by i obok są pieniądze i ludzie. I tyle tylko mogę mieć ludów. Jak to może brzmieć? O, jest brak złota też, ale też ludów. Spróbujemy w sumie dać. O, widzicie? Jest na czerwono. Więc my chyba teraz zaatakujemy, prawda? Nie, poczekajmy, aż oni zaatakują. Czy atakujemy? Nie wiem. Wiecie co? Ja podłączę sobie fona. Oj, będzie trochę cicho. Ale już wracam. Tylko telefon muszę podłączyć. Dobra. Jest. Mam trochę pieniędzy. To atakujemy. Dobrze. Ja chcę dać. Weźmiemy go. Jakiegoś. A możesz być ty. W sumie bardzo fajnie.
Atakować. Dobrze, atakujemy. No different. Pocisnę. Gdzie są łucznicy? Atak! Nie wiem, czy mogę. Tak. Dobrze. Nie w go! On specjalnie tu przyszedł. Szybko. Już mamy cały pomnik w tych. Atak! Ta, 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 ra. Strzelać się w Spartana. Dobrze. Teraz łuczników. Już mało jest tych łuczników. Jeden. Dobrze. Potrzebujemy jak najwięcej tych mieczników i łuczników. No, trochę przesadziłem. Nie, to jest nie bardzo. A tak! Dobra, ja się nie idę.
A, wiem, czemu tak mało zarabiam. Bo nie mam tego ludzika do kopania. No, było blisko, że zginiemy. Oj, przepraszam, trochę trwa ten odcinek, ale wiecie, to jest dla was. A, i nie zapomnijcie, czemu się bronią? A, nie zapomnijcie powiadomić swoich kolegów, koleżanków, koleżanki, by oglądały mój kanał, albo oglądali, żeby mi subskrybowali, dali łapkę w górę. Po prostu niech napiszą Jadek B. Mam nadzieję, że im się wyświetli. Z dużej albo z małej B, albo z dużej, albo z małej, ze spacją. Oczywiście. I też polecam brata mojego kanał. Ej, ja mówiłem chyba, czy polecam? Ten, brata kanał. Tak, ja mówiłem chyba, ale do przypomnienia, by... I trzeba na przykład napisać tylko Julo 09, tak. Julo 09, 009. Dobrze, ja się nimi zajmę. Dobra, zginął. Niestety, no wiecie, zbyt mało tych jest. Rud złota. Ale my mamy jeszcze jedną. A oni też, tylko... Nie, oni mają dwie. Tylko oni o, patrzcie. Smutek. Niestety jeden musi zginąć. Dobrze, ja się nim zajmę. No dobra, no tak. Łucznicy wszystko zrobią. Dobrze, zaraz tu zbieramy trochę na magika. O, mamy dużo tych łuczników. Dobrze, bo pewnie idą ja. Dobrze, ja tu będę strzelał sobie z łuku. Dobrze. Czas się przygotować. Strzelać. Ojeju, przepraszam bardzo. Kolejny raz. Zbieramy na magika. Na pewno to.
Trochę 15 minut. O Jezu, bardzo was przepraszam, ale musi być tylko zabawa. Zobaczymy od razu, ile kosztuje ludziów magik. Zaraz. Sprawdzimy. Tutaj mój hipcio jeszcze daje łapkę w górę. Zapomniałem, ja mam... O, no tak. O, oni nie mają. O, jak mi szkoda. <laughs> Dobrze, magik, uwaga. Aż 5 magik kosztuje. 5. No, to jest mały problem, ale my ich zaatakujemy. Kolejny będzie musiał zginąć. Walczy? On będzie walczył. Szacun. Górnik. Dobrze, będziesz walczył? Don. Czyli ja też tak bym mógł zrobić, ale... Okej. To atakujemy? To atak! Dobrze, szybko niszczymy. Zobaczcie, jak to szybko idzie. Magik. To my to wygramy. Dobrze, ja tu będę magikiem cisnął. Dobrze. No i wygrana! Brawo! I pomnik zniszczony! Wygraliśmy! Piona, ludzie! 17 minut musiałem walczyć. Co? Bardzo was przepraszam, filmik też trwa no 18 już minut. O! Dobrze, to my ulepszymy sobie Spartana na maksa. Żeby był... Spróbuję wszystko na maksa. Są oczywiście też skórki. O, i uwaga. Kończymy tutaj. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, więc do zobaczenia do następnego odcinka.